Phnom Penh, jesteśmy, już dotarliśmy. Miasto jak typowe miasto, czyli dużo tuk-tuków i taksówkarzy, którzy nagabują dosłownie na każdym kroku. Na przykład tutaj na załączonym obrazku będziecie ich mieli za mną. Jest tego mnóstwo niestety i są strasznie nachalni. Pierwsze wrażenie to takie, że niestety ceny żywności są naprawdę bardzo drogie. W hotelu, gdzie podobno panuje opinia, że jest tanio i są dobre ceny, na przykład taki obiadek za 4 dolce. Nie powiedziałbym, że to jest dobra cena, bo jestem taniej w stanie zjeść w Polsce, a nie po to przyjeżdżałem do Azji, żeby wydawać więcej niż w Polsce.
Pokaż super duper.
Super duper. No nie, tego jeszcze nie grali.
Idziemy do super dupery.
Tak, rozwiedź mnie. Kolejny. Wchodzimy do super duper, moi kochani. Mają automatyczne drzwi, więc jest kulturka. Ceny niestety dolarowe, więc nie jest zbyt przyzwoicie.
To jest mały kartonik mleka dwójka.
O, 2 złote za mały karton mleka. Clamato L Original 12 zł. Nie, no dramatyczne są ceny. O, taki mały soczek. Jumex. A nie, bo to jest 3-pak. No to przepraszam, oddaję honor. Aha, i obok soków. Ej, to nie jest sok chyba, to jest płyn do mycia naczyń, nie? Kutes, co to jest?
To jest też koncentrat do wody.
O, to wygląda jak płyn do mycia naczyń. Wygląda jak płyn do mycia naczyń. Dobra, co chciałem zobaczyć nabiał. O, mleko duże, 16 zł. To żywymi się tutaj. No to jesteśmy po zakupach w Super Duper. Kupiliśmy sobie Super Duper sok pomarańczowy za 7,5 tysiąca. W obiegu są i dolary, i riele. I jeżeli macie ceny w dolarach, to po prostu przy kasie przelicza automatycznie na riele. Między sklepem a hotelem, a kantorem. W zasadzie każdy nam dał 3 różne ceny. Musimy monitorować stan wydatków i damy wam na pewno znać, którą walutą w dłuższej perspektywie bardziej się opłaca płacić, zaliczając najważniejsze punkty w Kambodży, czyli stolicę, wyspy i Angkor Wat. No i niestety, już znowu spotykamy psy na sprzedaż. Co, Patty, mówiłaś przed chwilą?
Że lepszy pies w klatce niż narożnie.
Nie street food, tylko w takiej jakby knajpce na zewnątrz jedzą sobie ludzie i jedzonko ich wygląda bardzo sympatycznie. Widzę, że też mają to surowe mięso, tylko nie zawinięte w te papierki, w sensie w liście bananowca, tylko luzem leżące na talerzu, może już wypakowane. Ale ładnie to wyglądało. No i kolejne riksze ciągnące przed tuk-tuki. Ale nie chcemy usług. O, już znowu zagadywał. O, i centrum handlowe. Ogromne. Właśnie kartę. Jest to karta firmy Cellcard. Internet za 2 dolary, czyli 4 GB plus za 2 dolary karta. Można kupić w takich oto sklepach z Samsungiem, w stronę Marketplace, gdzie jest również dużo street foodu i na pewno zobaczycie to miejsce, bo jest mnóstwo takich sklepów z Samsungiem. Jeden, drugi, tam wcześniej trzeci, tutaj Oppo, tam Huawei, tutaj znowu Oppo. Także na pewno nie zgubicie tego miejsca. Można tutaj kupić internet, panie nam pomogły. Jest 4G+, jesteśmy zadowoleni. Śniadanko sobie jemy, zaraz będziemy po śniadanku, już praktycznie kończę. Ryż z jajem i zupa, czyli to samo co wszędzie, do tego herbatka. Restauracyjki wyglądają jak w całej Azji Południowo-Wschodniej, czyli w taki oto sposób. Jedzenie jest smaczne i ciekawostka, co nam się bardzo spodobało, to to, że w końcu sos sojowy jest z naturalnych składników bez żadnych dodatków, czyli woda, soja, sól i cukier. Jest lepiej niż było. No i klasycznie papryczki chili do dodania. Siemanko moi kochani, jesteśmy po drodze do Wat Phnom Pagody. Jest to jedna z pagód w mieście, idziemy tam po prostu ją obejrzeć. Jest tyle tych pagód w Azji Południowo-Wschodniej, że po prostu nie bylibyśmy w stanie wszystkich spamiętać i historii wszystkich zarejestrować. Ma to zalążki takiego faktycznie większego miasta, bo i są wysokie budynki, i są zabytki, muzeum samego kraju, nawet dworzec kolejowy, który nazywa się Kambodża. To tak jakby w Warszawie był dworzec kolejowy o nazwie Polska. Jest trochę tych tuktukarzy, taksówkarzy, riksiarzy, ale nie przeszkadza to tak bardzo. Tak, rozjedź mnie. Kolejny. Myślę, że już teraz będzie lepiej. Po tym, co przeżyliśmy na granicy w Bavet. Już przekroczyliśmy granicę kambodżańską i faktycznie było tak, jak mówili, czyli nie chcieliśmy zapłacić 35 dolarów, więc zrobili nam przeprawę z plecakami dwukilometrową i zmusili nas do zapłacenia jedynego podatku, jaki był, czyli do wzięcia po prostu motorka, ale zapłaciliśmy tylko 20 tysięcy. Podejrzeliśmy te 5 dolarów dodatkowych za obsługę, 2 dolary idą do kierowcy autobusu, a 3 dolary do celnika, więc w ten sposób się podzielili 60 do 40.
Uczciwy biznes dla nich, ale bardzo nieuczciwy dla turystów. Czytaliśmy wpis polskiego blogera, który 10 lat temu tak samo chciał pokonać granicę, nie dopłacając $5 na piwku i też przeprawili go z plecakami 2 kilometry, bo tam sobie zaparkował autobus. Co ciekawe, kierowca tego tuktuczka, który nas zabrał, wiedział doskonale, gdzie będzie stał ten zielony autobus, bo wystarczyło, że powiedziałem mu zielony autobus, już wiedział, gdzie jechać. To już będzie dobre. Okej, wchodzimy do takiego parku, który właśnie jest pod tą pagodą. O, i przywita nas świnia. $1 za wejście tutaj. Chwilą zdarzyła się bardzo ciekawa sytuacja. Chcieli nam sprzedać witaminę C na koronawirusa. <laughs>
Ale miał piękny, kolorowy katalog, w którym były tak pięknie wyglądały te witaminki, że myślę, że skusił niejednego.
Skusił, skusił na pewno.
Witamin C, bomb, bio?
Bio, bio, bio vitamin C. You know about corona? Biznesmen. A pazura, bo właśnie ciekawostka. Jednego paznokcia w lewej ręce zwykle mają długości, no takiej co najmniej, licząc od długości mojego paznokcia. <laughs> Więc nie wiem, dlaczego oni go używają, ale podejrzewam, że to jest taki grzebacz albo takie narzędzie takie podręczne, nie? Jakby coś podważyć.
Ja myślę, że to jest narzędzie, no.
Narzędzie, nie? Myślę, że taki majsterkowy pazur, o tak bym go nazwał.
Trochę śrubokręt.
Czasami, żeby sobie w nosie pogrzebać pewnie, bo lubię dubać.
Czasem coś podważyć.
Jak wiemy, Kambodża spotykała się w ostatnich latach z wielkimi tragediami. Największą z nich to reżim Czerwonych Khmerów od 75 do 79 roku. Popełniali wiele mordów i wielka tragedia w tym kraju się stała. Myślę, że skutki odczuwalne są do dzisiaj, stąd wysokie ceny. Tutaj z prawej strony, jak się idzie tym deptakiem w stronę Pałacu Królewskiego, jest nocny market, który otwiera się prawdopodobnie po godzinie 18.
O, pójdziemy dzisiaj.
Prawdopodobnie pójdziemy.
Mamy dla was przykrą wiadomość. Nie wejdziemy do środka, bo dzisiaj się król modli i niestety Srebrna Pagoda i pałac prezydencki, królewski jest zamknięty. Pałac rozciąga się od tamtej strony aż tam. Jest to taki kwadrat i na tym terenie jesteśmy na rogu pałacu. Jest i pałac, i ta Srebrna Pagoda. A tutaj przed nią bardzo ładny plac. Jedyne, w jaki sposób możemy oglądać Pałac Królewski, to zza bramy. Tam stoi strażnik pilnujący, czy nikt nie wchodzi, niepożądane, dwóch strażników nawet. Stoją sobie cwaniacy w cieniu, żeby im słońce na dekiel nie biło. Ale za tą bramą jest właśnie pałac. Robi wrażenie nawet z zewnątrz. Te zdobienia są oszałamiające, naprawdę pięknie to wygląda. Ale co? Dziś zamknięte, więc nic nie poradzimy na to. I idziemy dalej, wzdłuż, chociaż wzdłuż bramy sobie zobaczyć, jak to wygląda. Tutaj sesyjka i jakiś sprzęt do nagrywania mają, także prawdopodobnie jacyś vlogerzy tutejsi. A my idziemy dalej. Tak wygląda produkcja soczku z trzciny cukrowej, czyli mój ulubiony tutejszy napój. No już został wyprodukowany i zaraz pani nam da z limonką. Coś wrzucają do wody, ale nie wiem, o co chodzi.
Przyjdziesz tu?
Tak, Patty znalazła trochę cienia, to ja idę do niej.
O, ale też gorące. Bo cień się po prostu przesuwa.
No właśnie, cień się przesuwa.
Ja się dostosuję.
O właśnie, moi kochani, znowu tutaj trzcinka cukrowa, jak widzieliście przed chwilą, za jednego dolca. Więc cena podobna jak była wszędzie, a mój ulubiony napój. Patty chyba już też zasmakował, z limonką tym razem.
No, bo mniej słodko.
Bardzo ładna sceneria i sobie odpoczywamy. Tu sobie tutejsi siedzą, słuchają muzyczki, kontemplują życie i wpatrują się na rzekę, na pływające stateczki. Na promenadzie rzucają w oczy się statki imprezowe i niesamowita ilość gołębi oraz lokalnych siedzących sobie i spożywających posiłki, jakieś przekąski, orzechy sprzedają na ulicy, ganiają gołębie, pieski sobie chodzą. Przyjemnie. I właśnie pełno lokalnych siedzących nad rzeką. Oni mają piątek, więc jest wolne, więc też widzimy, jak wygląda prawdziwy obraz.
Dziewczyny sobie robią zdjęcie, mi coś wpadło do klapka, także poczekajcie chwilę.
A to chyba jakaś królowa.
Mhm.
Siedzi, nic nie robi. <laughs>
No to dopiero królowa i król. Ten pokazuje palcami, co mają robić, a wszyscy słuchają. On jednym palcem pokazał, a wszyscy wiedzą, co mają robić. To jest kurde menedżer, a nie jakieś tam podróby.
A patrz, a tu jacyś ala gladiatorzy.
No, pilnują, żeby nikt nie napadł. Trochę lepsza dzielnica. Tam Ministerstwo Środowiska, tam Ministerstwo Spraw Zagranicznych, a tutaj hotele i resorty. Jedziemy właśnie sobie do Siem Reap. Zatrzymaliśmy się przy przydrożnej restauracji, w której trzeba zapłacić $9 za zupę, co jest kpiną. Za dwie zupy, co jest kpiną, ale kupimy sobie jakąś przekąskę. Tutaj mają chipsy, tutaj mają robaczki, tutaj mają jaja przepiórcze i kurze, owocki jakieś. I tam też owocki i takie tam inne. A tu pani spogląda i coś pakuje. A tu chipsy z batata i z buraków. Musimy się zastanowić, co chcemy. I zobaczymy.